Dogrywka, magazyn piłkarski Karoliny Kurek.
A moim dzisiejszym gościem jest Marcin Chróst.
Fotografia dla mnie to jest takie zamrażanie emocji.
Fotografia sportowa, czy może właśnie portretowa?
Fotografia portretowa jest zdecydowanie bardziej wymagającą dziedziną, dlatego że w fotografii sportowej jesteśmy na meczu. Na przykład mecz piłki nożnej ma dwie połowy po 45 minut. Tam różnego rodzaju smaczków i mimiki możemy pochwytać mnóstwo.
Jest w niej miejsce na kreatywność?
Pomysł z jakiejś perspektywy żaby, z ziemi, z jakiegoś odbicia tafli wody. Czasem to są pomysły, które powstają na bieżąco.